No i tutaj mamy dziwny przykład, zobaczcie. No tutaj nie ma nic. I tutaj wszędzie jest mech, wszędzie. Dajcie znać w komentarzu, to jest tak dziwne. Ciemno, jak nie powiem gdzie. Ja to w ogóle nie mogę wyjść z podziwu, że wy to oglądacie. W sumie taka linka holownicza byłaby też spoko, albo pas jakiś taki. Hej, witam was, tutaj Dominik. Właśnie podjechałem do mojej stałej klientki i za chwilkę będziemy myć kostkę. Dajcie mi chwilę, tylko puszczę sobie wodę do myjki, ok? I za chwilę wam wszystko opowiem i pokażę. Ja nie wiem, czy wy kojarzycie to miejsce, ale tutaj odbyły się już dwa mycia kostki, no i dzisiaj mamy trzecie. Stan jest taki, jak widzicie, czyli kostka jest niemalże czysta wszędzie. Natomiast dzieją się białą kostką.
Dzieją się dziwne rzeczy z tą białą kostką.
O co właściwie mi chodzi? No zobaczcie. No i tutaj mamy dziwny przykład, zobaczcie. Ta kostka jest biała, no nie? I w niej jest wszędzie mech, ale tak wszędzie. Natomiast zobaczcie, odsuwamy się, nie wiem, 30 centów dalej. No i zobaczcie, no tutaj nie ma nic. Nikt tego nie mył, nikt tutaj nie grzebał. Tutaj kolejna sytuacja, patrzcie, tutaj mchu niemalże nie ma. Tutaj, a tutaj? Patrzcie, biała kostka i tutaj wszędzie jest mech, wszędzie, wszędzie, wszędzie. No a tutaj no mamy pustą spoinę, no pustą. No nie wiem, moim zdaniem to jest ten sam typ kostki, nie? Więc dlaczego on zachowuje się tutaj inaczej, a tutaj inaczej? Przecież to jest to samo miejsce. To nie jest tak, że biała jest pod ścianą, a nie wiem, ta ciemniejsza jest gdzieś, nie wiem, w zupełnie innym miejscu. Może macie taką kostkę u siebie i też macie takie doświadczenia. Dajcie znać w komentarzu, to jest tak dziwne. Więc dzisiaj umyjemy sobie całość, bo jak to pani właścicielka powiedziała, ja nie będę kładła stołu na takiej brzydkiej kostce.
No wydaje się, że tutaj jest umyte, natomiast na stówę pod tymi meblami coś jest. Przesuńmy i tam też umyjmy, bo tam pewnie wleciał jakiś piasek. No jest okej. Tylko trzeba jeszcze przeskoczyć. No, człowiek jest gibki. <laughs> Ale zamiotłem. <laughs> Jezus. Spłuczmy to. Nie no, bo wiecie, tutaj nie chciałem, żeby leciało, nie? Żeby to sobie pozamiatać, żeby tego tutaj było jak najmniej, po to właśnie, żeby tutaj nie poleciało, ale to spoko, za chwilę to zdmuchniemy tutaj. Cały czas się chmurzy, ale tak dosłownie cały czas. I wiecie co, jakoś to wytrzymuję, że jeszcze jesteśmy w stanie cokolwiek myć. Ciemno, jak nie powiem gdzie. No ale jakoś się udaje i jest spoko. Ale ciśniemy sobie dalej. Zobaczcie, tam burzowo. Tam już zaczyna być biało. Ale u nas jeszcze jakoś trzyma. Słuchajcie, dawno nie lało. O, tak powiem.
Najgorzej wyjść z tych chodników i chodniczków. Wtedy już można sobie myć. Kamyczki w całości wciąż są białe, a biała kostka jest nawet bielsza. No i wiadomo, lecimy sobie Clinexem S5 APC od czyszczenia elewacji budynków, elewacji fasad, dachów, zaolejonych maszyn, wszystkiego. Ciemno jak w dupie, ale jeszcze mamy coś dnia. Spoko, jedźmy.
Standing by the edge, not looking down, 'cause I want you to know. Waiting for the interstellar light. I don't need a reason to show. I know it's all about you and I, and the things we know. We will keep on falling down, but I won't let go.
Ja to w ogóle nie mogę wyjść z podziwu, że wy to oglądacie. Chłopa myjącego kostkę. Tego się tak nie mówi na co dzień, ale ja jestem wam prze, prze, przewdzięczny właśnie z tego powodu. A jeśli dotrzymaliście do tego momentu i wam się podoba, to napiszcie chłop od kostki. Taki komentarz. Chłop od kostki. To przynajmniej będę wiedział, że jesteście w tym momencie. Ja lecę dalej.
Czekaj, bo jest mi zimno, no ja patrzę, a jak patrzę tu swoje ręce, to...
Bo tu stoi myjka. Ja ją tak, wiecie, dzielnie wepchałem. Wiecie, nad czym ja się zastanawiam? Czy ja będę w stanie ją wypchać stamtąd? Jak polało i cały czas leje? Przecież ona się napełniła wodą. A jak ona się napełniła wodą, to znaczy, że jest ciężka. A jak jest ciężka, to czy ja ją pchnę na takiej śliskiej nawierzchni? Nie ma szans. Ja tam autem nie chcę wjeżdżać, bo zostawię kolejny. Ja nie mogę. Chyba nie przemyślałem tego do końca. Hamulec w dół. No i co? Od tyłu ją weźmiemy. To już lepiej było od przodu. No i co? Może tak na bok. No wyjdź. Czekajcie, damy to, damy wyżej. Bierzemy linę i sobie ją tak wyciągniemy delikatnie autem. Bo to nie ma czasu. A nie chcę tam wjeżdżać. No nie no, tą nie, przecież ja na niej wiszę na dachu. Jest coś takiego. Węzełek jakiś, ósemkie. Pomysł jest taki, to na haka i przyczepka chyba jedzie sama. Przyczepka nie ma wyjścia. Cofamy.
No i uwaga, będzie się działo. Pa, elegancko. Jedziemy z tym, jedziemy! Jak tylko wiecie, żeby poszło. Nie wiem, czy ta lina nie pęknie. Delikatnie, delikatnie. No jedziesz, klocu! No uwaga, uwaga, coś idzie. Dajemy w bok lekko. I ona jak już wyjedzie nam na chodnik, to wiadomo, że już nam będzie łatwiej, bo sobie przypniemy ją. Myślę, że tak finalnie nie był to zły pomysł, ładnie wyjechało. Tylko już najlepiej nie wisieć na tej linie, bo to już przeciągnięte. W sumie taka linka holownicza byłaby też spoko, albo pas jakiś tak. To do auta to się jeszcze może przydać. Ktoś dzwoni.